Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Dobra. Kto kogo rucha? Bo na pewno rucha nas Gaben i aktualizacja w Counter-Strike'u, gdzie ciała fiurkają. I go be with yellow. Chodź, boczki, idziemy naklikać. Idziesz shorta?
Jak muszę.
Co?
Idę.
Jak muszę.
Jak nie chcesz, no to...
I wbijają, E wbijają, ej, ej.
Ja. O, ale fajnie. Great. Ja pierdolę. Co to kurwa było? Nice. Where is your friend?
His game crashed. He will be back.
Okay. Dobra, chodź boczki jeszcze raz.
He will not come back. He's lying to you.
So we can leave the game. Or press surrender. Popek. Czeski? Wy Czechy? Słowakia?
Yes, Slovakia.
A, Słowakia. Dzień dobry, my z Polski.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja pierdolę, ty jaki kretek ja.
<laughs> No bo nie,
Wyjdź, dobra, idź na short, idź na short, idź na short.
bo po ich to tak jak po naszemu się mówi. Oho.
Is B.
B.
I flash. O, ja jebie. One low, second half. To pewnie ten, co był low. Two short, one Edward. Last Edward. Kurwa, chłopaki. Trochę na fuksie.
Popak czy jakoś tak, to naprawdę lepiej bot chyba by zagrał.
<laughs> Ja to samo widziałem.
Jak tak na stronę patrzy, nie?
Popek.
Widziałeś, w stronę Edwarda strzelał?
Tak, ja widziałem Popek, to chyba nawet myszki nie ruszył.
Ja pierdolę, pusta nagle, potem się odwrócił, strzela obok.
Jebaniutki. O, Popek grałem. Dobrze, dziękuję. Popek grałem, koty. No zaraz kurwa runda, spokojnie.
Ojej, popak.
I se przyjdę po to kawę, nie bój się.
Kochanie, skończę rundę albo zginę i przyjdę. Ja pierdolę. Idę zraszować mida i się wyjebać, bo muszę iść po kawę. Bo żona na mnie krzyczy, że zrobiła mi kawę, a ja nie idę po kawę. Zadziwiające. Mid down. No to jak tak, no to kurwa. 2,5. 2 3/4, poczekaj, pierwiastek kurwa z kwadratu. ZW.
Behind low.
Hello.
Hello, jestem.
<laughs> No.
Krzysiu, czy ty srałeś?
Kurwa tak. Ja jebie, stary, waliłem takiego kloca, że przydały się przepychaczka. Kurwa, od 4 dni nie byłem się wysrać, więc teraz jak przyszedłem, wrzuciłem cały zrzut.
A, no
A kurwa, nawpierdalałem się w przeciągu 4 dni.
to nieźle.
No, powiem ci, że chyba będzie tura druga.
Ja wczoraj zrobiłem ten, po krokietach. To dzisiaj cały dzień mnie gnietło.
Gdyby to był tylko
Ojoj, kolega, kolega. Ale żeś odjebał salto. Ale spokojnie, Popek by to spierdolił na respie, on by nawet nie wyszedł. He?
Mogę chwilę poczekać.
Włóż głębiej mikrofon, bo cię nie słychać.
Mam normalnie.
O, no i teraz jest ładnie.
Może mnie podgłoś, kurwa.
Nie, mam cię kurwa na 100% i wystarczy mi. Po prostu... A czekaj, masz mikrofon na słuchawkach czy na statywie? A nie, ty Discorda przez telefon rozmawiasz. To jak ryj odsuwasz, to dlatego cię nie słychać. Mów do mnie.
Two mid.
Łuki. Boczki. Paczki.
AWP mid low to mid to one connect.
O. O, jak ładnie słychać. Nie wiem, czy ja chcę...
Kurwa, tak plułem na ciebie pod nosem, to chociaż nie słyszałeś.
O ty kurwa gnoju. Ja pierdolę. Really? Popek again? Short. O kurwa. O Jezu. Ale będzie wpierdol. Jak my mamy grać w czterech, a Popek będzie sobie wychodził z gry?
O nie. Kurwa, nie mam żadnych. Ej, pożycz mi 50 dolarów. Dobra, kurwa. Sam se poradzę. Let me tell you something. Nikt, kurwa, mida nie chodzi. A teraz on poszedł mid, dobra. Boczek idę short. Siedź na kara, bo ty więcej obronisz. Cisza.
Coś B.
One on A side.
Top mid.
Mid fleszki. Ups. Under maybe.
Connect.
Two ups to B. Dwóch masz na B.
Tak. Jednego na midzie. Middle? Bombeczku na B, chodź. Defusa masz? Masz, okej. Short. Low HP car. Po głowie. On kurwa nawet nie odbijał, no weź mnie, nie żartuj nawet. On kurwa tupał w kuchni, w oknie cały czas.
Skoczył do okna, czy nie mógł skoczyć, bo tak kątem oka widziałem i wrócił się do...
Ja pierdolę, też ja bym kurwa to zasejwował.
I padł urażony trupem.
O ja.
Nie, dobra, ja gram eko i kupuję AWP i mnie tu gila idę środek. Teraz nie, ale...
Weź kurwa, kup Negewa, chodź, idziemy w środek.
Nie mam negewa.
Naprawdę. Najpotężniejszej broni obalającej w tej grze nie masz? Mid. One is low HP.
One on A.
Out low HP mid.
Two on A. EJ, EJ.
Po lewo był. Znaczy low, kurwa, no na pewno raz go trafiłem. O właśnie! <laughs> Awkę miał. Kolega. Patrz, kurwa, bo ten Pepiczek. Go save. Take weapon, save it. Fuck. On podchodzi rampę.
Ja nie wiem.
Ninja. A jaki plant, kurwa, dziwny. O! Ale kurwa timing.
Nie!
Kurwa jebana.
Ale ciało poleciało. Wiesz, ile dostał? 88 w 4 z Negewa, nie? Jawka poszła w pizdu. Where is your friend? We losing game, guys.
He's laying in his new chair.
Wonderful. We gonna lose it, you know it.
Yes.
Open the kratka i nie blokuj mnie.
Kto cię kurwa tego nauczył? <laughs> Open the kratka. <laughs> A to wy w dwóch na mitku?
No mi rzucił, a oni rzucili mi, kurwa, już się teraz myślę.
Fajno. Fajno macie.
Ja to sam wymyśliłem, teraz to jest autorskie.
Co ty pierdolisz, kurwa? Połączenie angielskiego i polskiego to jest mój, kurwa, autoryzowany pomysł, skurwysyny. Proszę sobie nie przywłaszczać. Ale... No, kurwa, aż w tekstury wpadłem, co jest? One ups. Kurwa! Tu dopiero można powiedzieć, że ciało opuściło duszę. Ty, kurwa, wsysło mnie w teksturę. Konektor. Kon. The fuck. Mid.
It's
A idą, boczku. Tu, te tuptaki.
maybe jungle.
Może być już. No i był. Nie wiem, czy go wpuścił. I teraz pójdę B. Okay. One low, maybe half HP. Kurwa, 45. Ale moje ciało, kurwa, się w ścianę wtopiło, rozumiesz to? Jak dostałem łeba przez skana. To jak stałem przy ścianie, tak i kamera zrobiła takie. I dalej, kurwa, popka nie ma, nie? Jak on przyjdzie, to ja pierdolę go, kurwa, zgłaszam za niesubordynację.
Wiadomo.
Awka do wzięcia. Kupiłeś? A, nie kupowałeś. <laughs> Ty chuju, szczerbaty. One ups. Ale dostałem, kurwa, plon.
Nie umiem grać w tą grę. Jest tak popierdolone, jak ja wywaliłem przez smoka nic nie widać, ale ścianę.
O, z shorta dostałem! It's B. Short upsy.
A pacy, a pacy, a pacy, a pacy.
Don't you want me like I want you, baby? Ale wpierdol.
Żałuję, że zaczęliśmy drugie.
Co jest najlepsze, kurwa, my gramy 4 na 5. Popek drop MK. MK for everybody. Dawaj, dawaj. Me too, halo. <laughs> Kurwa. Pawlik, czemu ty ze mną nie chodzisz? Kurwa, umawialiśmy się, że chodzimy razem. Nie słyszę.
Luka. Luka jest potem.
Two top mid.
Ale weszło. O kurwa, ale nie weszło.
Tomorrow, but tonight go crazy.
Ale nie weszedł ten flash. A, pacy, a pacy. Aha, chyba shortki będą. Chcesz kałacha? O. Uuu, kurwa.
Ja już nie chcę grać dziś w tą grę. Boję, że sobie w farmingu, kurwa, się człowiek uspokoi.
Nie, chyba. Ja chyba idę na krasnoludki z Eryczkiem. O ty kurwa szczerbata. Ach. Ajajaj. CJ. CJ mi najebał.
Oh shit, here we go again.
O kurwa, <laughs> ja mam 3 kile. O nie, ale 3 asysty.
Ja 4.
Dobra, jebać. Jestem usprawiedliwiony.
Ja mam 0 PSG.
Bym poszedł tego mida, ale kurwa. Chyba nie. Czego masz PSG?
0.
Peggy 18.
D.
Chrisu jest? Wrócił? Wyszedł.
Jestem.
Wrócił, wrócił. Ty nie słuchałeś, jak opowiada, jak wrócił z tego...
I co, Chrisu?
Ups B.
Z potężnego srania.
Nie, bo mnie nie było w komputerze.
A. O kurwa!
Ups B.
Opłaca mi się jechać do Nowej, do Zielonki, spać na górę, następnego dnia przyjeżdża do mnie familia, wiesz?
Okej, nie no, jakby pytam w ogóle co tam ten, bo tak napisałeś i w sumie cisza.
Ja napisałem rano z uwagi na to, że teraz wróciłem z roboty.
Jungle and catwalk.
No, ale w sensie, że jakby nie ten, nie miałem pojęcia, co ci chodzi po głowie.
No.
Ale ogólnie o ten weekend to już pytałem, kuźwa, jakiś czas temu, nie?
No, tylko nie wiedziałem, czy ja będę miał wolne, czy nie, wiesz?
To Boczek oglądasz?
Mhm.
To.
Patrz, co robi Popik.
No,
<laughs> O.
tego dzisiejszy mamy. Jutrzejszy, Boże, weekendowe.
Kurwa, jak te ciała latają, nie? Ja jebę. Latające ciała, kurwa. Dobra aktualizacja. Zajebista. Poziom Ragdola został zniecony o 100%. Nie no, kurwa. Ja nie wiem, gruby, co my możemy zagrać. Nie mam zielonego pojęcia. Pójdziesz sam B? A, pójdziesz sam B, kurwa, to zaraz przyjdę B i to taka gra. 1-9. O. O.
A co tam będziecie kombinować przy tym? Przy autku?
Dziad będzie miał zmienioną muszelkę pod głowicą.
Ło, i co będziecie robili w weekend?
No w sumie to ja jutro będę zaczynał. A we Fiacie będę robił...
Panowie, panowie, bo kurwa kroków nie słychać.
Okej. No. A w Lexusie będę robił progi na stole.
No ja pierdolę.
Będziesz progi robił?
Aha.
To se kurwa słychać.
Tak jak pomyślę, co mam w audycji do robienia.
Ha.
Na pewno całą audycję. Byś kurwa kupił Passata,
To nie jest.
Ja bym powiedział, że masz samochód do wymiany.
kurwa. Passata w kombi byś se kupił.
Tej,
Passata!
Jak wyjdziesz?
ten kurwa to auta nie ma do wymiany. Chyba nawet tyle wymiana mnie, tyle nim pojeździłeś nim.
Ty się odpierdol od mojego klasyczka, ty kurwa.
To jest kurwa rzeź, nie klasyk.
Homoglobina. A kurwa użytkownik zostanie zbanowany. Kitchen.
Wolałbym jeździć pedalskim Audi niż taką Astrą starym wieku.
O kurwa. Audi jest dla gejów. No kurwa! Patrz, pod ziemię się zapadłem! Take up for me, Misaki.
Ale ma klimę.
Misiaki, take up for me.
Klimatyzacja.
O kurwa, w dupę sobie to klimatyzację.
Coś pięknego. Nie masz tego w samochodzie.
Dobra, czekaj, bo czekaj, ja nas kurwa przyniosę, bo nie chcę mi się słuchać tego pierdolenia.
Dobra, weź tego i tak to dokończę, bo już kurwa mam dość tego meczu.
Też masz dosyć, ja to mam dosyć tego pierdolenia na Discordzie, kurwa.
Nie, nie, ja nie wiem, dlaczego kurwa nie mogę.
Dobra! Kurwa.
Ryby głową. <laughs>
O. Rybo gumo. Pepiczek. Jest.
One B.
O! Ups, to na BB? Jest?
Pap, pap, pap.
Jep, jep, jep.
Under.
O kurwa. Guys, what the fuck are you doing? I said it's B.
Coś by się zaprezentowało zrobić do zrobienia ciekawego.
No, no to ten.
Ale tak naprawdę, wiesz, zakładam, że trzeba byłoby
O kurwa. No i to jest kurwa
Gdzie?
Ja mam 4 dni wolnego.
rotacja w czas do chuja.
Wiem, ja mam tylko 2 dni, więc w szczególności, że w niedzielę musiałbym być już w chacie, skoro tu przyjeżdża dziadek.
Ja pierdolę.
Bo przyjeżdżają rodzice właśnie w piątek, nie?
Guys, what is this?
Znowu do lekarza?
Guys.
Tak. Dobra.
Wiem, ja mam garaż do końca marca, także.
Jeden ma chyba loła. Jeden ma loła albo po połowie.
No i to.
Później będziemy skrobać prawdopodobnie u Marcina cioci w garażu.
No.
Ale to tam to wiesz,
Cicho. Jeszcze.
zrobisz i trzeba posprzątać i się zawijać, nie?
No tak. A ja wynająłem garaż. Miejsce postojowe.
Zmienić garaż.
Ale mi się umowa tam skończyła.
Ja pierdolę. Kurwa.
Wiesz?
Mam tyle killi co Popek.
Mhm.
Skończyła mi się umowa i zrezygnowałem z niej z uwagi na to, że gościu, wiesz, no kwota, jakby gościu w chuja leciał z tym, co oferował, a po drugie, że mi auto już się nie mieściło tam.
Go long, go long.
Dobra, Boczek, co idziemy?
No rampu.
Więc zrezygnowałem i de facto, wiesz, miejsce postojowe jest wygodniejsze.
Kurwa, a chcesz iść?
Jebać, to będę miał najbliżej.
Ja pierdolę.
No i płacę.
Motor będzie trzymał.
Co? Kurwa, po kombinie jakimś postojowym dałoby radę, wiesz?
<laughs>
O!
Salta pewnie.
Boczek, patrz gdzie
Jestem lekko słyszałem, że się mieściło.
O kurwa.
Bye.
Ale dostałem w pizdę.
I tam jak stał na stojąco, trzy salta do tyłu.
No i git.
Teraz salta jakoś nazywają fachowo.
Ale da radę.
Backflip. <laughs>
Mi tam trochę szkoda, bo się przydaje garaż,
No w chuj się przydaje.
ale mam inne pomysły.
Nie wiem, kurwa, na co on liczył.
Uważam, że garaż jest zajebistym pomysłem, ale mówię, no niestety. Wiesz, wydać sobie taką kwotę na garaż, a mieć tak naprawdę parę stówek w kieszeni, no to coś inaczej, nie?
No, 5 stówek w kieszeni i
<laughs> Lol, kokot jebutny.
Jebnuty.
no, kurwa, i trochę komplikacji z robieniem samochodu.
Jebunuty. No to, że jebnuty. No i kurwa, oczywiście. Oczywiście jebany Rusek się ocknął.
Ale, no ale mówię, mam inną wenę do tworzenia i do zainwestowania, przekazania pieniądze w inne miejsce, że tak powiem.
Do dupy.
Ja bym tak chciałbym ten garaż, chciałbym taki większy garaż, kurwa, ale no nie można.
No też chciałbym większy garaż, ale nie ma chętnego, żeby
Pierdol garaż.
No, to też jest no tutaj tak naprawdę co?
O Jezu. Ale warzywko gaming, kurwa.
Tak sobie myślałem. No bo tak, ja za garaż płaciłem 455 zł, no nie?
Boczek ostatni może być B.
A za miejsce 160, no to kurwa, za drugie 160 to mogę mieć też tam jeszcze jedno miejsce parkingowe.
Gdzie jest?
Też jest różnica. Nie?
No jo.
No.
Saszka.
No mówię. Jakbym miał się z kimś zrzucić na taki większy garaż, to spoko, strzelony.
Nawet nie próbuj.
Ale ten jest jednak trochę za mały, żeby robić dużą ilość rzeczy. Brakuje, kurwa, kanału.
Dobra. I guess it's time to spierdalać.
No ej, ale takie garaże są najlepsze.
Bez kanału.
Kanałem.
Bez.
Kanałem.
Bez kanału. Po co ci kanał?
A jeżeli nie masz kanału, to musi być podnośnik taki, żeby całe auto podnieść.
No to kup se podnośnik do tego swojego, co za problem.
Tartak mały ten.
Nie, bo garaż jest za niski na podnośnik.
No, wykuj trochę podłogi, co za problem.
Ta, no kurwa dziurę w podłodze sobie zrobię w pokoju, nie?
Chuj.
W salonie w sumie.
No kurwa. No i mamy odpowiedź. I zrobisz u góry takie przeszklone i będziesz kurwa siedział w salonie, a na dole będziesz widział, jak robię ci samochód.
Tak. Raczej jakbym podniósł samochód na podnośniku, to bym kurwa tym samochodem wjechał też do salonu.
To by był w salonie. No kurwa, elegancko. Flash?
Bez sens.
No jak bez sens? To jest kurwa inwestycja.
Po drugie to nie jest... A nawet już samą głupotę rozcinania podłogi, nie? To nie jest kurwa moje, mój garaż, tak?
A no to na chuj ci ten garaż.
Didi na chuj.
Żeby był twój?
Wynajmuję go do...
Żeby był twój, to mógłbyś z salonu zrobić zejście schodami, kurwa, i sobie zaadaptować garaż jako, kurwa, kolejny pokój.
Nie. Już omijając właśnie fakt tego, że to jest niemożliwe do wykonania, nie? Nie kupiłbym garażu tu w bloku, bo gość jak chciał mi opierdolić ten garaż, to powiedział do mnie, no ma pan takie lekko 95 tysięcy wolne, żeby kupić garaż?
Aha, no to gościa jeszcze bardziej pojebało niż resztę ludzi.
Stary, ten garaż, jak ja się wprowadzałem, to one chodziły po 50 tysięcy. Tylko że już w sumie ich nie było, nie?
Widzisz.
Bo były wszystkie sprzedane.
No jo.
Ale cenę, jakie deweloper chciał, to było tam 55 tysięcy za garaż. Gość za 90.
Teraz
Gościu mi za 95 chce oddać.
Panie, nieruchomości
40 tysięcy więcej.
A ty kupisz i sprzedasz za 120 za półtorej.
drożeją, a co pan myślisz, kurwa?
Stary, na Olimpie tutaj te osiedle, co jest za lasem w stronę zielonej, nie?
Ja.
To tam są garaże przy drodze i kurwa większość z nich ma kanały. I tam jest garaż za 50 tysięcy. Z kanałem.
Kurwa, ale warzywo.
Sprzedać, no.
No kurwa!
Ale też bym nie kupił. Planuję zakup czegoś innego.
Kitchen.
Ale przez rok będę musiał sobie poradzić bez garażu.
Przeżyjesz.
Przeżyję, dlatego Lexusa chcę nie.
Sprzedajesz. Na żyletki do Żyda.
<laughs> Ale szczerze, przez chwilę też słyszałem sprzedaję.
Gdzie kurwa sprzedaję? Dlatego Lexusa chcę zrobić jak najszybciej, zacząć robić, żeby jak tam powychodzą jeszcze jakieś ewentualne inne rzeczy, to żeby mieć czas jak tutaj porobić.
Mhm.
Myślałem nad sprzedażą Fiata.
A ty nie miałeś go oddać czasem?
A no ale no to oddałbym, mój stary by nim jeździł, nie? No ale dalej to by był mój samochód.
O kurwa, ups.
Ale myślałem nad sprzedażą tego samochodu, ja go naprawię, ale stwierdziłem, że to co planuję, będzie mi potrzebny samochód.
To mi klikł. Nie tam.
Właśnie z takim dużym bagajem, jak ma Fiacik.
Aha.
Bo w Lexusie nie rozłożę kanapy. Kanapa niestety w Lexusie nie jest rozkładana.
Co najwyżej swoje nogi. Albo nogi koledze.
Albo kolegi.
Nie, dalej za ten. A poza tym
Co, Boczek?
Albo nogi kolegi.
szkoda mi by było Lexusa.
No mówię, nogi kolegi.
No w tym
<laughs>
Szkoda by było mi zniszczyć Lexusa.
samym momencie powiedzieli.
A raczej jego wnętrze.
To przyczepkę możesz nosić.
Zwłaszcza że myślałem, no nie no, przyczepka to jest okej, ale nie widzę sensu przyczepki. Poza tym mamy przyczepkę.
No ale wtedy nie potrzebujesz Fiata, jak będziesz miał przyczepkę do Lexusa.
350
Ale my mamy
I tam...
źle.
przyczepkę, tylko że w sumie nikt nie ma haka. Więc stoi sobie przyczepka w tym momencie na tym.
I tam... I tam możesz wtedy wozić...
To jest paradoks ludy, no.
I tam wtedy możesz wozić kanapę z kolegą. Albo dwoma na przykład.
Stary. Ja ci mówię, że mamy przyczepkę.
O, no to co za problem?
Tylko nie mamy samochodu z hakiem w tym momencie.
A to ja ci przyspawam.
Bo był jeden, ale w sumie się zjebał.
Spokojnie. Boczek, płoniesz.
One under guy.
Poszedł na sprzedaż. I następny samochód już nie nowy.
Granat.
A poza tym przyczepka i tak nie byłaby odpowiednia do tego.
Dobra, chodź, Paweł. Popek poszedł.
Jest.
Kitchen.
Pozytywnie. Pierdolił 15 więc.
Ja pierdolę.
O kurwa. Ale się ładnie zapadam pod ziemię.
Tam wlazłem w swojego flame'a, kurwa.
Ale się pod ziemię zapadłem. Fiurgnę. Rozłożyłem. Mój sweter jebie trochę potem, rozkładam ręce i jestem samolotem.
To jest
Fajnie, kolejny wpierdol. A nie, tu chyba dogrywka będzie, a?
Nie.
A może kurwa. Aha, ja se zagram czymś tak. Take bomb. Jestem przy tobie, bratu. Bardzo ładnie. Kon. Palę okno.
To jest.
Kurwa, ticket, ticket, konektor. Przy konektorze był. Con one. Maybe jungle. Nie no, kurwa, popek. Chciałem dobrze, ale trochę przeszkadzasz w tym meczu. Zważywszy życie całego meczu. Ja może nie zabijam, ale obrażenia robię.
Tego nie zjesz. Wygranej tym nie zjesz.
No i chuj do dupy. Ale latające ciała są, więc to jest najważniejsze.